Kiedy wszyscy zawodzą, nawet najbliżsi, kiedy w najbardziej dramatycznych, traumatycznych sytuacjach naszego życia nie możemy na nikogo liczyć, to ostatnią kotwicą, deską ratunku jest Bóg. I widzimy to na podstawie Jezusa. Dzisiaj w psalmie, ten psalm, który dzisiaj odczytujemy, czy proroctwo z księgi proroka Izajasza, wypełni się na Jezusie. Bo Jemu najbliżsi, najbardziej bliscy współpracownicy, ale bym nawet powiedział przyjaciele, uczniowie, a wśród nich Judasz, okazują się być zawodni. I właśnie czytamy w psalmie, że dla braci moich stałem się obcy i cudzoziemcem dla synów mej matki. Jego bracia, jego duchowa rodzina po prostu nie wchodzi w to. Wiemy, że wszyscy jego uczniowie uciekną oprócz Jana, a Piotr zaprze się Jezusa i Judasz go wyda. To, co czyni Jezusa takim niewzruszonym, silnym, mocnym, jak czytamy w Izajaszu, jego twarz jest jak głaz. Kto mnie wspomaga? Bóg go wspomaga. Bóg Ojciec. Pomyśl dzisiaj o tych wszystkich momentach twojego życia, kiedy było ci naprawdę bardzo, bardzo ciężko i jedyną ucieczkę mogłeś odnaleźć w Bogu. Podziękuj Bogu za to, że cię podtrzymał w tych momentach i proś Go o to, kiedy przyjdzie do ciebie właśnie taka traumatyczna sytuacja, bardzo ciężka w życiu, kiedy będziesz widział, że praktycznie wszystko po ludzku się zawala, to proś Go, żebyś nie zwątpił w Jego moc, w Jego siłę, która będzie na ciebie spływała. Bądź uwielbiony, Boże, właśnie w tych doświadczeniach, trudnych, które mieliśmy w życiu i tych, które być może przyjdą. A wierzę w to, że pokażesz nam swoją potęgę i siłę w tych wydarzeniach. I będziemy niewzruszeni dzięki Tobie. Dobrego, błogosławionego dnia.